Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax, a to jest Last Epoch. Doczekaliśmy się już wersji beta. W końcu udało mi się połączyć konto ze Steamem, w końcu mi się udało odpalić tą grę, zalogować. Było ciężko. Powiem Wam tak, pograłem sobie dzisiaj rano, zrobiłem sobie Sentiniela, czyli coś w stylu takiego wojownika, którym pójdę sobie w ścieżkę Paladyna. I mówiłem o tym, że walka melee w grach, w których animacje są trochę sztywne, jest słaba, ale powiem Wam, że ten Sentinel się broni jakoś, tak więc sobie troszeczkę nim pogram i Wam pokażę. Tymczasem dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda prolog do gry, który został dodany w becie, jak wygląda w ogóle postęp, jeżeli chodzi o betę. Gra wygląda trochę lepiej, chodzi trochę lepiej. Niestety musiałem zejść do Full HD z tego powodu, że ona po prostu nie jest zoptymalizowana pod wyższe rozdzielczości za bardzo, póki co. I po prostu na Full HD chodzi dużo lepiej, jak odpalimy ją na Ultra. Wszystko teraz jest na maksach, oprócz rozdziałki oczywiście. Mamy taki podstawowy samouczek i wybrałem sobie tutaj akolitę, czyli takiego... Będę chciał nim iść po prostu pod nekromantę najprawdopodobniej. No zaraz sobie zobaczymy, jakie ma on tutaj podklasy. Aha, aktualnie ma chyba tylko nekromantę i licza, z tego co kojarzę. Mamy samouczek, który, moi kochani, przechodzi przez kilka R, można powiedzieć. Aktualnie jesteśmy, zaraz wam pokażę gdzie na mapie. Level drugi i mamy skillsa Summon Skeleton, czyli taki typowy necromancer z nas jest. Jesteśmy w Divine Era, jak widzicie. Musimy sobie przejść tutaj przez ten fragmencik. Będziemy podróżować przez inne ery również w tym samouczku, co jest bardzo fajne, bo pierwsze dobre wrażenie to jest coś bardzo ważnego. Jak widzicie, ta lokacja już wygląda dużo lepiej niż tamta startowa, kiedy wtedy żeśmy zaczynali. Patrzcie szkieleta. Woohoo! Elo, ziom! Mogę dwóch? Uuu, mam maga, dobra. Trzy szkielety w jednym momencie. No to zapieprzamy. Skillsy. Jak widzicie, szkielety mają swoje drzewko, Ripblood ma swoje drzewko. Ale pasywka to jak wbijemy chyba level będziemy mogli dodać. Dobra, szkielety, atakować tam.
Właśnie o to chodzi w tych animacjach melee. Mi się bardzo nie podoba, jak na przykład, nie wiem, mamy topór, gdzie w rzeczywistości jakbyśmy widzieli przeciwnika to toporem, to byśmy się tak zamachli, żeby gościa walnąć albo coś, a oni tutaj, nie wiem, jakoś na odlew walą w niektórych grach. Nie widziałem jeszcze tutaj za bardzo, albo jakieś takie <laughs> robią. To strasznie mnie wytrąca z imersji jakiejkolwiek. Używamy teraz aktualnie skilla, który zadaje obrażenia i wysysa życie z przeciwników i leczy nas. To po prostu wyssanie takie. I jakoś to mniej więcej tak działa. Jak widzicie, no graficznie wygląda gra dużo lepiej i robi naprawdę dużo, dużo lepsze pierwsze wrażenie. No naprawdę ciężko było odpalić w dniu premiery, bo tyle ludzi się rzuciło, żeby w to pograć. No i się nie dziwię. Chociaż gra troszeczkę wygląda nadal jak... Chociaż nie, skłamałbym, jakbym powiedział, że wygląda jak Mu Online. Te stare Mu Online. Wtedy na pewno tak wyglądało, jak się odpaliło w Alfie. Wiecie, puste takie duże jaskinie, bez żadnego wypełnienia, z samymi mobkami. Teraz jest znacznie, znacznie lepiej. Gra wygląda dużo lepiej i powiem wam, że zrobiłem sobie ten prolog i aż normalnie miałem ochotę nagrać coś, wam pokazać, jak gra się zmieniła. No, ładowanie troszeczkę trzeba jeszcze poczekać. Okej, mamy. Mamy taką lokację, taki obozik. I tutaj jak grają z Sentinelem, to mi gdzieś poleciało legenda ze skrzynki. Zobaczymy, czy tą postacią też poleci. Nie. No to miałem niezłego farta, powiem wam szczerze. Okej. Dodge rating zwiększony, zmieńmy. Base spell damage stracimy. Lightning protection. Na razie nie potrzebujemy lightning protection. Więcej potion slotów. Speak with Trader Corbin. Gdzie jest ten Trader Corbin? Zimba, tu. Dobra, tu jest. Nie będę wam tutaj spoilerował story, to będziecie sobie już sami czytać na własną rękę, jak będziecie grać, o ile będziecie grać. A jeżeli nie, no to możecie zawsze kliknąć pauzę i sobie przeczytać, jeżeli bardzo wam zależy, żeby się wkręcić w to uniwersum. Jest na pewno jakaś osoba, która pracuje nad tym lore i to widać, bo jest tutaj dużo, dużo, dużo takich Nawet widzicie, na ekranach ładowania są takie lorowe hinty, że tak powiem. I jakby się w to wkręcić, to podejrzewam, że można się fajnie bawić. Oglądałem materiały ludzi, którzy wkręcają się w to lore i powiem Wam, że no, można się wkręcić. No i jak widzicie, krainki wyglądają naprawdę ładnie, są dopracowane. Piąty level, nie, trzeci, Boże, jaki jestem głupi. Health Potion, dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Pasywki, bla bla bla. I tak, skill do odblokowania Hungering Souls. Uuu. Calls, okej. A, wiem, co to jest, widziałem to na zwiastunie. Summon Bone Golem. Detonate Corpse. Padać, ja tu czytam. I mamy Necromancera oraz Licha. Necromancer, Summon Wrath. Kurde, fajnie, fajnie, ale patrzcie, ile to jest. Jezus, jak mnie to jara. Z jednej strony mnie to jara, a z drugiej strony trochę się boję, że będzie to samo co w PoE. I Warlock jeszcze jest niezaimplementowany do gry. Szkoda, ale cóż. Czekajcie, bo ja nic nie wrzuciłem. Gdzie są te pasywki? Czy są już skróty dodane? Chyba nie. Blood Aura. You and your minions deal 6% increased damage per allocated point. Bone Aura. Grants you and your minions additional. Okay. Forbidden Knowledge. Intelligence per and 5 necrotic protection per allocated point. Bone Aura. Co weźmy? Ale nie widzę jej na sobie. Szkoda, bo myślałem, że będzie jakoś ona wygląda. Uuu, mamy klątwę jakoś. Mark of Death. Aha, to jest ten skill, który dostał swoje drzewko. Mark enemies in target area for death, causing them 30% increased damage. Uuu. Czyli rzucamy klątwy, spele wysysające. No taki typowy nekromanta. Nie ma co tu dużo gadać, który akolita, który standardowo przyzywa szkielety, to jest po prostu nekromanta dla mnie na start. Dobra, lećmy dalej. No jak widzicie, krainki wyglądają ładnie, chociaż dalej jest takich dużo pustych przestrzeni. Niektórym to odpowiada, znaczy się odpowiada, nie przeszkadza. Wow. Ale gra chodzi zdecydowanie lepiej. Chociaż w sumie ciężko porównać, bo wtedy grałem w WQHD. Teraz mam 60 klatek. No ale jest mały rozpierdziel.
Level 4. No leveluje się nadal szybko. Dosyć. I okej. Marrow Shards. Five fires sharpened bones from your body. The bones pierce through enemies, inflicting physical damage instead of mana. A, czyli zabiera nam życie zamiast ten, no. Nie wiem, czy będę tego. A jaki ma to? Ojejku, dużo tego. Marrow Shards deals double damage, but no longer pierce. Uuu. Kurde, by trzeba było się wkręcić. <gasps> Wziąłem to, nie! Nie chcę. I am sure. A tak, Summon Skeleton, Mark of Death. W szkielety jakbyśmy poszli? Co ja wziąłem? Mark of Death znowu? Nie wziąłem szkieletów. Boże, jak jestem głupi. More health per occulted point, ok. Maximum number of skeleton. Chociaż kurde, dobra, trudno, wziąłem. Trudno. Mamy teraz czterech szkieletów i pasywkę. Na przemian będziemy to brali. No, zabieram to życie. Ale lećmy dalej. No powiem wam szczerze, że już na samym początku mamy dużo skilli naprawdę i to mnie cieszy. Mamy już jakiś wybór, już możemy coś sobie robić pod siebie bardziej, co jest zawsze na plus w takich gierkach. Nie lubię właśnie takich hack and slashy, gdzie przez naprawdę długi czas musimy mieć te skille, które nam zostały narzucone w jakiś sposób. Tutaj już możemy się bawić samemu, możemy już, patrzcie po ilu minutach, po 10 minutach gry, takiej spokojnej, gdzie wam pokazywałem i tłumaczyłem, już mamy więcej skilli niż pasek przewiduje. O, nowi przeciwnicy. Mamy już więcej skilli niż pasek przewiduje. Tutaj okej, ja już tutaj gadałem z nim. Nowa muzyczka, uhuhu. Mamy więcej skilli niż pasek przewiduje. Mamy już jakieś pasywki, całą masę w zasadzie do wyboru już teraz. Możemy sobie specjalizację różnych skilli wziąć oraz trzy pasywki. Tak więc no.
Jest to naprawdę mocno rozbudowane, jeżeli chodzi o personalizację, jeżeli chodzi o skille i tak dalej. Bardzo mi się to podoba. No, według mnie jakby takie systemy zostały dodane do takiej gierki jak Wolcen, to mielibyśmy naprawdę mocnego zawodnika na rynku. Mocnego. Czyli takiego, który mógłby się równać z Grim Dawn, Path of Exile oraz Diablo. Bo nie wiem, jak te gierki jakoś wychodzą, albo jest bardzo fajny, albo bardzo, Boże. Albo bardzo fajny feeling walki, albo... Boże, kto mi teraz będzie spamował? Bardzo fajny feeling walki, albo bardzo fajnie rozbudowane skille i pasywki. No ślicznie to wygląda, powiem wam. Okej, level 5. Znowu kolejne pasywki do wyboru. Blood Pact. You deal damage for allocated point. You have killed enemy weapons. Okej. Nie, ale pójdźmy, tak jak mówiłem, na zmianę. Przeżywalność i to. Okej, skill point też jest. Jeszcze jeden szkielet. Biermy. 5 szkieletorsów. Uuu, increased minion damage. Okej, bieremy. Właśnie bardzo dużo itemów widziałem wcześniej pod minion damage. Może sobie potem druida zrobimy też. Magowie walą jakimiś czaszkami. Z tego co kojarzę, to zaraz będzie coś w stylu boss fighta. A nie, tutaj zrobiliśmy kółeczko. Pamiętam, dokładnie te same kółeczko zrobiłem grając z Sentinelem. Okej, lecimy dalej. Okej, zginęło nam dwóch wojowników, bierzemy ich z powrotem. 108 many już mamy. Okej, tu się pojawi ogień, tak? Bam. Epicka animacja ognia.
Okej, i mamy bosika. No, nasze szkielety sobie z nim świetnie radzą. Ale zjadł nam... Aha, bo ja używam tego skilla, co mi zjada życie. Też jestem głupi. Okej, i... Czekajcie, zanim to klikniemy, zobaczcie sobie otoczenie nasze, gdzie się znajdujemy. Zobaczcie sobie tło, jak ładnie wygląda. Zobaczcie sobie mapeczkę mniej więcej, bo uwaga, przejdziemy do innej ery. Ludzie mówili ostro, że te zmiany czasu to tak naprawdę przestawienie kilku kamyczków i już niby jesteśmy w innym czasie. Zobaczmy, jak to wygląda w Last Epoch. Teraz będziemy w... Byliśmy w Divine Erze, teraz będziemy chyba w Imperial Erze. O ile dobrze kojarzę. No. Jak widzicie, już samo tło, które nie jest bitmapą po prostu, już jest całkiem inne. No moim zdaniem zmieniło się bardzo dużo na tej mapce. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy, widzicie? Wcześniej żeśmy przechodzili tutaj inną erą, teraz idziemy tutaj, ale patrzcie, ile to jest lokacji jeszcze do zwiedzenia. Jakieś statki, Imperial Dreadnought, kurde. Nie mogę się doczekać statku, ciekaw jestem, jak będzie wyglądał w środku i tak dalej. Jakieś miasteczko, Titan's Canyon, The Outcast Camp. Wcześniej tutaj żeśmy chodzili w poprzednich filmach po tej erze, ale okej, przejdźmy sobie. Ej, ta era bardziej pasuje do mojej postaci, muszę przyznać. <laughs> Do twarzy nam, oj, jak to ładnie wygląda. Naprawdę, bardzo, bardzo lubię takie klimaty. Mopki też inne? Czy mi się wydaje? Nie. To chyba ten sam mobek jest. Tygrys. Health Potion, elegancko.
17 minut nagrania, ale przejdźmy dalej. Zobaczmy, co się będzie dalej działo. Hiding Man. Are you mad? Dobra, nie będziemy tego czytać. On tutaj każe nam się schować, z tego co pamiętam. O ile dobrze pamiętam. Patrzcie, jak to fajnie wygląda w tle. Ej, to jest moja... Wow, ale zajebiste. Patrzcie na to, jakieś szkielety, tutaj jakiś mobek, kurde. AT-AT nekromancki. Elegancko, naprawdę to wygląda. Naprawdę bardzo ładnie wyglądają tutaj te krainki. Elementy tła. No, moim zdaniem graficznie już jest całkiem spoko. Bardziej wolałbym, żeby tutaj popracowano nad właśnie tymi animacjami postaci najbardziej. No są takie bardzo, bardzo mocno podstawowe. I okej, wejdźmy sobie tutaj do jaskini. Musiałem grę zainstalować na SSD-ku. Chociaż nie, jak widzę, to tak nie najgorzej jest z tym ładowaniem, ale mam nowego SSD-ka, więc niedługo powinno być o wiele lepiej, jeżeli chodzi o materiały. Nienawidzę pająków, które tak wyglądają w grach. Naprawdę. W Skyrimie strasznie, ej, ale te pająki zrobili naprawdę fajnie. Znaczy fajnie. Także naprawdę są dla mnie... Mam gęsią skórkę. Harvest. New skill, Harvest. Melee attack that... Okej, mam go już od razu jako melee. Wow, wow, elegancko. Taki nekromanta, to ja rozumiem. Okej, new, no okej, pięknie. Wolę go zamiast... Dobra, to jest podstawowy atak. No i widzicie, to mnie właśnie taki typ ataków mnie śmieszy w ARPG-ach. Podam przykład Diablo, w którym barbarzyńca bierze naprawdę w zamach konkretny, a tutaj widzicie, jest takie, no nie wiem, tak jakbym, nie wiem co robił. Okay, już możemy tu więcej coś zwiedzić, zanim pójdziemy dalej? Niespecjalnie. Słyszę wodospad jakiś, a nie wodę?
Ale nie widzę. Okej, może już przepłynęła. <laughs> Było słychać przez chwilę dosłownie. Okej, i kolejny time travel. Moi kochani, ale tym razem przechodzimy do ery, w której już byliśmy w Alfie. Tam, gdzie gra się po prostu wtedy zaczynała. Jak widzicie. Okej. I musimy sobie przejść kawałek dalej po prostu. Jak widzicie, dużo lepiej już ta kraina wygląda. Wtedy była taka mocno czerwono, biło po oczach strasznie. Puste bardzo obszary momentami. Powtarzające się te same mopki. No i muzyczka, która się cały czas powtarza w kółko. Okej, i tu zaczynała się gra. Void Form. No i jest woda. Czyli jesteśmy w tej samej jaskini, ale w innej erze. To jest ciekawe. Okej, mamy znowuż... Możemy przejść dalej. Elemental Protection. Po co pójdziemy? A, na samych magów? Nie. Czemu ja tu idę? God damn it. Dobra, po prostu idziemy w ilość, umówmy się. 6 szkieletów. Nieźle napierdzielamy. Tutaj ten mostek, jeżeli pamiętacie, dajcie łapkę w górę. Te przejście, ale bardzo naprawdę ładnie to wygląda. Mega mi się podoba. Mamy pierwszego tego waypoincika w nowej erze. Dużo ładniej to wygląda, przyznajcie. Wiem, że teraz jest materiał w Full HD. Uuu, lekka ścinka. Melee damage. Niespecjalnie. Okej, mam jakiegoś mocniejszego.
No, nie był on za mocny, chociaż się podświetlał, ale ładnie to wygląda. Te mosty naprawdę świetnie są zrobione. O, Increased Armor. Ładnie, ładniutko, bardzo. Gra się zapowiada super. Muszę wam powiedzieć, zapowiada się super. Że tylko trzeba coś zrobić z tą walką. Chociaż później tym melasem, którym grałem, grało mi się też super. Okej, wydaje mi się, że nie będziemy jakoś specjalnie tutaj daleko zachodzili. Dojdziemy do końca prologu. Coś, co ja raczej uważam za koniec prologu. Takiego prologu. Okej, właśnie widzimy, gdzie on się kończy. Level 7. Co my tu dostaliśmy? Nic specjalnego. Pójdziemy dalej. Czy dobrze? Powiem wam, że dużo zadajemy z tego z mela ataku. Naprawdę. Ło kurde. To też są nasi przeciwnicy, wcześniej nie byli. Chyba że ich dziabnęliśmy. A nie. Zarazili się Voidem. Wcześniej jak tu przechodziłem, jeśli dobrze kojarzę, to chyba zdążyłem przed tym koruptem voidowym i one mnie nie atakowały. Ale mogę się mylić. Mogę to mylić z inną grą. Trochę dużo tych ARPG-ów ostatnio pogrywam. Get them off me! Dawać. Uuu, fireballami napieprza gościu. Ojajajajajaj, ale ścineczki. No ale to już teraz jest gra bez dwóch zdań. Wow. Okej, zabity. Dobrze, że mam minionków. Przechodzimy przez portala. Moi kochani, i tutaj wstępnie kończy się prolog. Nie wiem, czy ten prolog się kończy, jak przejdziemy tą całą krainę, czyli to, co zrobiłem już we wcześniejszej alfie. Ale tutaj już mamy hub, coś w stylu miasteczka takiego, czyli miejsce, gdzie mamy nasz stash, sklepy, gdzie bierzemy masę questów.
Tak więc, moi kochani, dajcie znać, jak Wam się gra podoba, jak się podoba Akolita, czy chcecie zobaczyć więcej z tej klasy, czy chcecie zobaczyć Melasa, którego również posiadam zrobionego. Dzięki Wam wielkie, moi kochani, to by było na tyle. Widzimy się w następnym filmie. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo 68,1% widzów nie subskrybuje kanału. Do następnego. Pa, pa!